Teraz mamy tu z górki trochę. Kurczę, ja muszę pozrzucać w ogóle te materiały z kamery na, znaczy z karty na twardy dysk. Jakieś chociaż dwa, trzy filmy zrobić, bo w domu później szkoda mi czasu, bo w domu to jest tak mało tego czasu, że... O, zobaczcie. Ile owieczek, baranków sobie leży.
Po trzystu metrach skręć w prawo, D dwadzieścia pięć.
Tam daleko, daleko ładny taki most, dwa przęsła nad rzeką. Dobra, tutaj w prawo będziemy skręcać, czyli w tą drogę. Dróżkę. Ja pierdzielę. Nie no, jak ja tutaj? Tutaj to muszę jechać, zobaczcie.
Skręć w prawo.
dwanaście kilometrów. Weźcie się tu, złamcie teraz. Maksymalnie tu. Mm. Dobra. Poszło z tamtej drogi. No i śmigamy tutaj. Tu też będą fajne wywijasy, widzę po prawej stronie. No także bywają takie rzeczy, no nie można się stresować, nie można, kurczę, no nie ma sytuacji bez wyjścia. Zresztą powiem wam tak, jest takie powiedzenie. Masz problem, nie wiesz jak go rozwiązać, zostaw go. On się sam rozwiąże. Tutaj mamy jakąś <clears throat> francuską wioskę. Dobrze, dwa ostre zakręty. Kto to do mnie napisał? A, Maciek. Dobra. O, tu. Tam poszło po poboczu. Teraz tutaj. Jakie koniki śliczne. No czyż nie ładnie? Taka francuska wiosna, ale chłodna. O, to jest chyba to Audi, ta, to jest ta babeczka, którą puściłem, jak e, tam zatrzymałem się na poboczu. To ona tutaj teraz wyjechała, jakąś inną drogą musiała jechać. To zobaczcie, ja skrót znałem w takim razie. Byłem szybciej niż ona Audi.
Jeszcze jedenaście kilometrów. Kurczę, te, te druty to przechodziły prawie nad naczepą. Prawie, bo one są niżej niż naczepa. Jaki stary słup, patrzcie. Połamany cały. Można? Można. U nas już takich słupów chyba drewnianych nie ma. Są wymienione wszystkie na albo betonowe, albo jakieś metalowe. A we Francji jeszcze. Jeszcze mamy czterdziesty piąty rok. Dobra, dojeżdżamy do jakiejś miejscowości. Także wszyscy, którzy są chętni do jazdy ciężarówką, mogą spotkać się od czasu do czasu właśnie z takimi sytuacjami jak dzisiejsza u mnie. Albo jakieś wąskie drogi, albo jakieś problemy na załadunku, rozładunku. Nie ma co się stresować. No ale kwestia teraz jest jeszcze jedna. Na jaki system płac się godzicie? Bo jeżeli ktoś się godzi na przykład na z kilometra, no to jak on tutaj stoi, to tak nie na rękę mu to trochę, nie? Bo stoi, się denerwuje i co on zrobi? On się zgodzi, żeby załadować. Czy to o, Saint Just Saint Rambert. On się zgodzi, żeby załadować, załaduje, pojedzie i już, nie? Bo będzie mu zależało na czasie, żeby jak najszybciej jechać. A ktoś inny się nie zgodzi. Także to jest naprawdę, ma jest dużo czynników. Ktoś powie, a tam wnosi, nic mi się nie stanie. Tak, sto razy się nic nie stanie w trakcie załadunku, ale sto pierwszy się stanie, bo paleta spadnie, bo będzie awaria wózka, przyciśnie mu nogę, yy, jest kłopot. I co on wtedy zezna? Że co, na protokół? Przyjdzie B H P-owiec we Francji i powie, uuu, la la. No i okaże się, że wózek przycisnął nogę. A w Polsce się okaże, że pan nie miał uprawnień do tego wózka. Ja wiem, że ktoś teraz by się śmiał i teraz nam się posypią, co ja gadam za głupoty, tak, to by i transport nie istniał i w ogóle, i w ogóle. No właśnie. Z drugiej strony, dlatego tak jest, bo ludzie się godzą na to. Godzą się na to, że będą sami ładować, sami rozładowywać, robić rzeczy, które do nich nie należą. I dlatego ten transport jest taki, jaki jest. Jakie ładne to miasteczko. Naprawdę. Tak, lubię takim, takimi drogami podróżować.
Ja tutaj wam nagram, jak to wygląda ten przejazd. To jakiś most po prawej strony, yy, łukowy, duży. Teraz zobaczymy, jak on wygląda, ale chyba przez pod nim nie będziemy przejeżdżać.
Po dwustu metrach lekko w lewo, D osiem, Rue Waldeck Rousseau.
Tak, on jest tylko idzie tutaj wzdłużka. To jaki mistrz kierownicy. O, widzicie, jaki most ładny? Dobra.
Lekko w lewo.
I tutaj w lewicę. Czyli tak, tu i tu. Stop. A, tu jest ten most, dobra. No. I dalej przez miasto Heja. No, wczoraj ten Lepuj to dał mi się we znaki. Kurczę, jak ja czułem nogi, jak ja czułem mięśnie pośladków, krótko mówiąc dupę od, od tego włażenia, to nie zdajecie sobie sprawy. Padłem jak pies Pluto. Takie domki mi się podobają. W ogóle zabudowa francuska mi się podoba. No to chyba wahadło jakieś mamy, bo... No nie, tutaj jest... Aha, tu jest ten. No to ja nie wiem, że ten z przeciwka jechał. Ja mam czerwone. Światło się zmieniło. O, tu kolejny. Sygnalizator nas zatrzyma. Jednak ktoś, kto wpadł na pomysł, że ziarna kawy można tak przerobić, żeby je pić, napar z nich można pić, to... Ach, Nobel to mało. Nobel to mało. Wiecie co? Tam chyba stoi żandarmeria. Autobusy z dziećmi. I tu chyba biorą e, College, Private Saint, a Świętego Józefa. Zobaczcie, to czy policja tu stoi? Co to jest? Teraz zobaczymy. Czy zatrzymają? Policja ruchem kieruje. Bo tu jest szkoła. O. Tu puszczają. Widzicie? I dlatego taki bajzel się zrobił. No ale są, tak? Ale są. Tak, we Francji powinniśmy powiedzieć są. Są. Tak po francusku.
No spójrzcie, ile ze mną zwiedzicie. Jak fajnie się jeździ, nie? I to trzeba lubić. Jak niektórzy mówią, lubić.
Po trzystu metrach przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem D dwanaście, Boulevard Jean Jaurès.
Ale e, poważnie mówiąc, ta praca, jeżeli ktoś by tego e, jej nie akceptował, nie lubił, e, to to by go teraz denerwowało, bo on by chciał tylko właśnie ten włączyć tempomat, śmignąć po autostradą i, i się niczym nie przejmować. Niektórzy jeszcze tutaj nogę sobie zakładają. Ja nie wiem w ogóle, jak tak można jechać. To jest, dla mnie to jest mega niewygodne, może dlatego, że mam duży brzuch. I wtedy udo naciskałoby mi na, na bebzu, na bebzu, na przeponę i mógłbym oddychać, bym się udusił. Ale tak jeżdżą. Ja tak nie potrafię. No nic. W każdym razie, <clears throat> jeżeli ktoś nie lubi tej pracy, to coś takiego by go denerwowało, by go stresowało, że, e, że nie ma załadunku, że co to nie on, on nie będzie ładował i roztrząsałby to na czynniki pierwsze. A znowu muszę przejechać, a to zamiast w piątek to będę w sobotę w domu. E, wiecie, no to niczego nie zmieni. Albo się to akceptuje, albo się tego nie akceptuje. Dobra, teraz tutaj w prawicę. O. No wszystko jest na styk.
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem D dwanaście, Boulevard Jean Jaurès.
Lewym kołem po krawężniku, prawym prawie tam po krawężniku. No tak wyliczone jest, że się człowiek zmieści, ale trzeba brać duże poprawki. Dobra, A siedemdziesiąt dwa tutaj, ale my chyba nie dojedziemy do A siedemdziesiąt dwa, bo za siedem kilometrów mamy, mamy miejsce załadunku. Ale by była lipa, jakby teraz się okazało, że tam powiedzą, nie, nie, proszę pana, tutaj to jest samo załadunek. No zobaczymy. Także nie ma sytuacji bez wyjścia, nie ma co się aż tak bardzo denerwować, bo ja nie chcę ukrywać, że sytuacje takie jak teraz ta, to są takie, że po prostu spływają po mnie jak po kaczce woda. No ale znowuż co robiłem w momencie, kiedy jak czekałem na decyzję? No słuchałem sobie na YouTubie jakiegoś podcastu, jadłem sobie twarożek, zrobiłem sobie kawę, no czekałem po prostu, tak?
Po dwustu metrach przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem D dwanaście, Boulevard Jean Jaurès.
Bulwar, znowuż jakiś bulwar, moi drodzy. A ciekawe w ogóle, co ja będę tutaj ładował.
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem.
No i nie zwróciłem uwagi, uwagi, czy to jest ta sama firma, czy to jest po prostu zupełnie coś innego. Po prostu ustawiłem nawigację i, i śmigamy. Zobacz, jaki fajny autobusik miejski.
Już troszeczkę tęskno mi za Hiszpanią. Chętniej też właśnie pojechał, ale dawno, bardzo rzadko.
Po trzystu metrach przejedź przez rondo i zjedź trzecim zjazdem D dwanaście.
Raz byłem w Sewilli. Raz. Raz jeden w życiu w tamtym rejonie, aż tak nisko na południu Hiszpanii. W Sewilli. W Maladze nie byłem, Almeria, tam nie byłem, no kurczę. Do Walencji, Castellon, tutaj, te rejony to tak, no. I no i wiadomo, Portugalia, ale tak bym chciał tam trafić na dół.
Przejedź przez rondo i zjedź trzecim zjazdem.
Tu jest jaka cyrk i cmentarz obok. Kurczę, mają fantazję ci Francuzi. Oj, mają. Cyrk granicy z cmentarzem. W Polsce moglibyśmy to przekuć, taki cyrk postawić koło, koło, zaraz wam powiem, koło Sejmu naszego. Wiele by się nie różniły te dwie konstrukcje. Zawata. Cyrk Zawata. Przez V się pisze.
Po stu metrach skręć w lewo na rondzie i zjedź czwartym zjazdem D czterysta dziewięćdziesiąt osiem, kierunek Bonson.
No, nawet myślę, niektórzy politycy mogliby się pomylić i weszliby do tego prawdziwego cyrku <clears throat> i czuliby się jak u siebie w ławach poselskich. Dobra. Teraz tak, tutaj to ja muszę zawinąć. I teraz tak, nie tutaj, nie tutaj, tylko moi drodzy tutaj, o. Tu. Dobra, za sześć kilometrów mamy firmę. Most, który wam wcześniej pokazywałem, że mówiłem, o tam daleko jest taki biały most, dwa przęsła, to będziemy właśnie przez niego jechać. To jest ten mostek, tylko nie wiem nad jaką rzeką on jest przerzucony, zaraz zobaczymy, chyba będzie napisane. Też fajnie, nie? Dwa takie trójkąty połączone, połączone linami. To jest rzeka, rzeka La... To jest Loara. Spójrzcie, nad Loarą przejeżdżamy. Tak wygląda. O.
Po jeden przecinek dwa kilometrach trzymaj się prawej strony.
No, fajna rzecz.
Po dwustu metrach przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem D osiem, Route de Bonson.
Teraz ciekawostka. Bonson, trzy i pół tony zakaz. A ja mam tam jechać.
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem.
A, i dobra, jest tabliczka jakaś pod spodem, czyli nie dotyczy załadunków, rozładunków, to jest już dobrze. Uff.
Proszę, widzicie? Macie tutaj trzy i pół tony lokalnych, o, lokalnych takich dojazdów, jak to u nas jest nieraz napisane, nie dotyczy mm, zaopatrzenia i takie tam ble, ble, ble. A, bo tu mostek jest jakiś. Dobra. Miejscowość Bonson albo Bonson. Ładna posesja. Drzewko już kwitnie na różowo, jak ślicznie. Ale ten róż jest przepiękny. No ciepło jest, no to kurde, wszystko idzie w górę, tym bardziej, że to wiosna. <clears throat> Rośliny też to czują. <laughs> Okej. No jeszcze troszkę. Jesteśmy praktycznie na miejscu. O, tam z przeciwka, co to jest? Jakiś gabaryt? A nie, to czyści, czyści coś chyba nawierzchnię.
Po dwustu metrach skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem, Rue de Mar.
E, w prawo i tu po prawej stronie będzie jakaś firma. E, zobaczymy. O, widzicie? Road Barré, czyli droga zamknięta.
Skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem.
Jak takie coś zobaczycie, to nie jedźcie tam. Nie jedź, nie idźcie tą drogą, kochani. Dewiacją, tutaj, że objazd. Ja kiedyś poszedłem właśnie taką drogą i musiałem wycofywać. Tutaj będzie gdzieś ta firma, z tego co widzę. Dobra, po łuku w lewo.
No teraz sobie wyobraźcie pracować w takim systemie, że codziennie załadunek, codziennie rozładunek, albo dzisiaj rozładunek, dzisiaj załadunek i wtedy prawdopodobieństwo, że coś będzie nie tak, jest dużo większe, bo jest więcej tych przypadków, gdzie musicie e, skontaktować się z jakąś firmą, tak?
Po dwustu metrach skręć w lewo, następnie dojechałeś do celu podróży.
Zawsze coś może się nie zgadzać. I czy to jest lepsze? Na pewno czas szybciej płynie, ale, ale dużo więcej jest nerwów i stresu. Dobra, i to jest ta firma tutaj przede mną. Tutaj muszę wjechać.
Skręć w lewo, następnie dojechałeś do celu podróży.
Tam pojadę zaparkować, bo widzę, są auta zaparkowane. Do biura chyba jest tam dalej. Zobaczymy, co to będą borówce ładować.
Dojechałeś do celu podróży.
Dobra. Okej. O, widzicie, tam sobie stanę i zobaczymy, co tu będzie. Wiecie co? Na mojego policyjnego nosa, to teraz tak, spójrzcie. Pamiętacie tą firmę Grave? Kierowca, który przyjechał tą renówką i tą naczepą, podpinał te naczepy pod rampy tam, gdzie mnie nie chcieli załadować. Znaczy kazali mi, żebym sam się ładował. I on tutaj prawdopodobnie przywiózł, bo tego kierowcę pamiętam. No i te naczepy stały, to są naczepy z tej firmy, gdzie byłem e, tam trzy godziny wcześniej. I prawdopodobnie on teraz to przywiózł tu, tu go rozładują i tym samym towarem załadują mnie, ale już oni mnie załadują, a nie ja będę ładowany. A nie ja będę ładował. Bo jak byłem się pytać o trzynastej, bo o trzynastej mi kazali przyjść, to mi tłumaczyła, że jeszcze nie ma dla mnie palet. I teraz przyjechał ten kierowca. Jak tak by było, to po prostu by były jaja nie z tej ziemi.